Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. Hello, dzień dobry, dzień dobry. O, przytulanki. Proszę bardzo, dziękuję bardzo za występ. Pa. No. It's vlogmas. Tak jest dokładnie. Postanowiłam nagrać vlogmasy, które nie będą codziennie na 100%, ale coś tam sobie poświrujemy. Świąteczny klimat, pokażę, jak to wygląda u mnie, więc dzień dobry Państwu, witam serdecznie, wesołych świąt. No niestety, ten vlogmas nie zaczął się dla mnie tak super, jak to bywa przeważnie. Dlatego też nie widzimy się tu 1 grudnia. Myślę, że najlepiej będzie, jak Wam pokażę po prostu, co się stało, bo nie jest za fajnie. Było wręcz przerażająco. Że tak jeszcze pozwolę sobie po drodze zahaczyć. Może pamiętacie tą kackę z ostatniego vloga. Jest ona tutaj, żyje. Tylko kwestia jest taka, że nie ma oczu. Kupiłam ją dla pieska w przeprosinach, że mnie nie było parę dni w domu, że ośmieliłam się wyjechać na wakacje. A on bardzo tęsknił, więc w prezencie dostał kackę. Tylko szał był ogromny. Mam to nawet nagrane, także uwaga, proszę bardzo.
<laughs> Co ty to masz? Co to? Jaka miłość. O. Ja walę, skarb największy. Na zdrowie, nie?
I co tu się dziwić, że oczy nie przeżyły zbyt długo? To jest cud, że ona jeszcze istnieje. Rany boskie, pies w więzieniu.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bells.
Jest i on. Szczerbatek, niebieski smerf. Oraz to, czego wolałabym, żeby nie wyglądało w ten sposób.
Powiem tyle. Lampa rozbita, popękany, nie wiem, czy to w ogóle błotnikiem nazwać, bo to jest jakby jedna część cała aż do góry. Bagażnik zgnieciony. Masakra. Dobra, sorry, że ja tu z taką maską Zorro, ale rezi mnie. Ale opowiem, co się konkretnie stało. Jest to trochę moja głupota, moja wina. No trochę, nawet na pewno. Ale także i tych, co nie odśnieżyli tak, jak powinno być. Były te ogromne opady śniegu, a mi się zaspało, niestety, na pogrzeb. Obudziłam się, patrzę, mam 15 minut, żeby dojechać. Więc rura, rura po tym śniegu. Samochód przede mną jechał powolutku. Ja jeszcze w amoku takim, że o mój Boże, muszę zdążyć. Stwierdziłam, że wyprzedzę na obwodnicy. Nie była to jakaś zawrotna prędkość, ale jednak większa niż powinna być na tym śniegu. Niestety, wykręciło mnie konkretnie i uderzyłam tyłem samochodu, jakby nawet nie pamiętam dokładnie w co, bo byłam już trochę w szoku w tym momencie, jak mnie zaczęło kręcić. Byłam trochę w szoku i nie wiem, czy ja uderzyłam jakby w taką bandę, nie wiem jak to się nazywa, w bandę czy w ścianę taką z kamienia, co jest. Natomiast przy tej ścianie z kamienia, jak później jechałam, patrzę, tam jest fosa, więc nie wiem, nie mam pojęcia, w co uderzyłam. W każdym razie wysiadłam z tego samochodu w szoku, zobaczyłam, co się stało, wsiadłam, pojechałam dalej, nie? To jest naprawdę pierwsza taka moja stłuczka, odkąd w ogóle jeżdżę samochodem. Czyli od no już paru ładnych lat. I szczerze nie miałam pojęcia, co właściwie robić. Kompletny szok. W tym momencie, no cóż, no czasu nie cofnę. Czasem sobie myślę, a co ja bym mogła zrobić, żeby z tego poślizgu wyjść. No ale cóż, <clears throat> stało się. Teraz trzeba szukać blacharza po prostu, bo tak się nie da jeździć, no. Znaczy, dać się da, no ale myślę, że szybko stracę w ten sposób <laughs> dowód rejestracyjny samochodu. A dosłownie dzień wcześniej się zachwycałam, że jest piękna zima, że jest naprawdę ładnie. Naprawdę, patrzę teraz na ten śnieg, razi mnie jak jasny gwint, ale jest ładnie, tylko kurczę, z perspektywy kierowcy teraz się już boję. Naprawdę, nigdy nie miałam takiej sytuacji, ale no cóż, pośpiech zrobił swoje, no. Teraz mam trochę lęk, boję się faktycznie jeździć po tym śniegu.
No ale cóż, trzeba dojechać czasem. Do pracy na przykład. <laughs> Tak, Smurfik tak na dobrą sprawę w przyszłym roku miał iść na sprzedaż. Także w takim stanie go i tak nie sprzedam. Będę musiała to naprawić. I już chyba nie da się go określić jako bezwypadkowy, bo to już faktycznie podchodzi pod wypadek. Tam ubolewam nad tym strasznie, no bo strasznie lubię ten samochód, naprawdę. Uwielbiam tego Smurfa, ale no kurczę, byle go nie złomować, bo bez przesady. Także to nie był miły początek grudnia, a to jeszcze nie koniec. Spójrzcie na to. Ryż. Ryż w pudełku. Myślę, że <laughs> niektórzy wiedzą, o co chodzi. No cóż, utopiłam telefon po raz <clears throat> kolejny. Nic nowego, a tak przy okazji teraz pokazując ten ryż, wysypałam go i mam cały pokój w ryżu. Nie, teraz muszę odkurzyć. <laughs> Masakra. To naprawdę trzeba być mną, żeby odwalić takie rzeczy. Katastrofa. Ale wracając, telefon jest tutaj. Leżał ponad dobę i no właśnie. Tak to wygląda. Czasem działa ten wyświetlacz, czasem nie. Coś się tu dzieje ewidentnie złego. I ubolewam nad tym ogromnie, ogromnie. I to wszystko stało się oczywiście jednego dnia. Dosłownie wróciłam po tym wszystkim do domu. Bardzo mi się chciało siku, więc pobiegam do toalety. A że spodnie damskie teraz robią takie, że mają bardzo płytkie kieszenie i trzeba ten telefon z tyłu. Więc niestety w pośpiechu telefonu nie wyjęłam i skończył w toalecie. To jest właśnie ciąg wydarzeń grudniowych. To nie może tak być. No i rozsypałam ten ryż. Jezus Maria. Dajcie żyć. Ja się bawię świetnie. Nie wiem jak wy. Dobra, koniec tej negatywnej energii. Od teraz jest tylko pozytywnie. Black Friday był ostatnio, kupiłam sobie buty. Muszę pokazać. Kozaczki, proszę Państwa. Ja nigdy nie miałam kozaczków takich, że fajnych, nie? Że obcasik. Są kozaczki. Ja je ubiorę, tylko jestem jakby w dresie. To nie będzie dobrze wyglądało, więc no momento. Zamknąć oczy, bo dupę pokażę.
Christmas.
Mówiąc szczerze, to nie jestem fanką dresów, w sensie wychodzenia w tym do ludzi. Natomiast po domu kocham. Ale specjalnie dla widza jest spodeń zwykły. Jest but, proszę bardzo. Sexy, tak miało być. Okazja była fajna, bo z 300 na 210. CCC, I love you. Jakby wspierajmy polskie firmy. To jest to. Kocham te buty. Delikatnie są czubki przybrudzone, mam nadzieję, tego nie widać, bo wczoraj w nich chodziłam. Ale są piękne, tylko nie nadają się, kurde, na śnieg, niestety. Na zimne dni, o, przykuc. Na zimne dni jak najbardziej, ale na śnieg nie, ślisko jak diabli. Ale są piękne, Boże. Okej, to mam jeszcze dla Was kosmetyczne polecajki. Ale nie są to polecajki tylko dla kobiet, są to polecajki dla każdego, ponieważ nie chodzi o same jakby kosmetyki do robienia makijażu, natomiast o skincare. Nie jestem w tym specem. Nigdy sobie z tym nie radziłam, ale na Twitterze bardzo dużo było polecajek tych produktów, a chodzi mi o Ziaję, serię CB3. I jest parę fajnych produktów, które, no kurczę, nawet działają na moją cerę. Nie mam dziś tapety, jeszcze mam trochę czerwonych śladów, ale u mnie problemem są te takie podskórne, co ich nawet wycisnąć nie idzie, rozumiecie, o co chodzi. A ja lubię sobie powyciskać, a z tym nic nie idzie zrobić, nic po prostu, więc ja mam akurat z tej serii żel do mycia, no to chyba podstawa, trzeba umyć ryło. Jest tonik, proszę bardzo, oraz chyba takie najbardziej popularne produkty z tej serii, czyli krem na przebudzenie i krem maska na noc. Fajnie nawilża, jest naprawdę spoko. Widziałam jeszcze, że jest peeling z tej serii, jest jeszcze jakieś, nie wiem nawet jak to się nazywało, coś tam, że przed makijażem, po makijażu, nie wiem, coś takiego. W każdym razie ja już poprawę dostrzegam, że za parę dni zrobię aktualizację, jak wygląda moja cera. No czoło jest w miarę okej, naprawdę no. Także zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Ale jak na ten moment polecam. Jak na ten moment jest naprawdę okej. Także super. CB3. Polecajka z Twittera. Pozdrawiam. I jak przy zakupach jesteśmy, to jeszcze mam tu paczuchę, ale paczuchę zostawię sobie na inny film.
Zrobimy haul zakupowy. Jak prawdziwa vlogerka, youtuberka, vlogmaserka. Jestem w tym po prostu już specem. Totalnie. Więc paczuchę będziemy otwierać. Czekajcie. No i na koniec to, co jest najważniejsze we vlogmasie, w tym czasie oczekiwania. Bez tego nie ma dobrego vlogmasu, czyli kalendarz adwentowy. Mam i ja. No co? Taki jest budżet. Ale mnie cieszy. Ja już oczywiście otworzyłam parę okienek. Jakby nie jest dzisiaj 1 grudnia. Dziś jest, jak to nagrywam, a już mówię, 4 grudnia. 4 grudnia, więc dzisiaj już czwóreczkę będziemy otwierać. Jest naprawdę fajny. Tutaj nie ma się z czego śmiać. W sensie ja uwielbiam słodycze z Kindera. Teraz staram się ograniczać, więc jak sobie zjem taką rzecz z kalendarza, jest nice. No i wiem, że ta czekolada jest po prostu dobra, bo jak się kupuje te takie, wiecie, za <coughs> 2-3 złote czasem gdzieś są takie kalendarze, to w dzieciństwie takie jadałam. One nie były dobre po prostu. To było okropne. A tu są właśnie te typowe słodycze Kindera, tylko jakby w wersji małej, nie? Tak jak było Kinder Bueno, ale jeden kawałek, nie? Zarąbiste. Więc dzisiaj otwieram czwóreczkę. Gdzie ona jest? Ech. Jest. Jest malutkie okienko. Tutaj, proszę, gdzie zgubiłam już? Tak, tutaj. Jest czwóreczka. I jazda. Pyk. Mamy jajco. <laughs> To chyba nie te święta, panie Kinder. Jajca to powinny być na Wielkanoc. Tylko adwentu nie ma przed Wielkanocą. Więc uwaga, unboxing jajca. To jak Kinder to pewnie będzie coś w rodzaju szokobonsa. Ale lubię szokobonsy. Tak wygląda. I tak smakuje. Jest to po prostu szokobons. Ale jest pyszny, naprawdę. A więc, szanowni i mili Państwo, to był pierwszy vlogmas, taki wstępny. Opowiedziałam, co się stało. Nie za przyjemnie, ale jest jak jest. Myślę, że wiele przygód razem nas czeka. Tutaj mały sneak peek. Proszę zobaczyć moją bluzę. Jest zarąbista. Więc za niedługo coś w związku z tym będzie się działo. Także stay tuned, tuned. Nie wiem. <laughs> Dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. I niedługo święta. Pa!